Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i dzisiaj będę mówić o europejskiej sprawie. Są to wydarzenia, które miały miejsce we Włoszech i wiem, że są wśród Was osoby, które czekają na właśnie tego typu historie, zwłaszcza że tę można określić jako rozwiązaną. Są to wydarzenia z końca lat 70., jednak przełom nastąpił niedawno, dlatego można powiedzieć, że jest to dość świeża sprawa. Jeśli więc chcielibyście dowiedzieć się, co przydarzyło się sześcioletniemu Mauro Romano, to zapraszam do oglądania. Wszystko zaczęło się w pierwszy dzień lata w 1977 roku we włoskiej miejscowości Racale w regionie Apulia w prowincji Lecce na południu kraju. Mieszkała tam rodzina Romano, składająca się z głowy rodziny, Natalego Romano, jego żony Bianki Colaianni i dwóch synów, starszego Antonio i młodszego Mauro. Było to wyjątkowo gorące lato, dlatego większość mieszkańców spędzała czas poza domami. Dzieci właśnie zaczęły wakacje i miasteczko zarówno w dzień, jak i wieczorami tętniło życiem. Wszyscy korzystali z beztroskiej atmosfery i rozmowy toczyły się głównie na temat piłki nożnej, ponieważ niedawno zakończyły się mistrzostwa. 21 czerwca sześcioletni Mauro wraz ze swoim bratem Antonio spotkali się z trzema kolegami i cała piątka bawiła się w chowanego. Przez większość dnia pozostawali pod bacznym okiem babci i cioci, ponieważ rodzice wyjechali na rodzinną uroczystość, pogrzeb dziadka ze strony ojca. Po kilku godzinach zabawy Antonio postanowił pojechać z kuzynem na przejażdżkę rowerową i zostawił małego Mauro, ponieważ wiedział, że i tak sześciolatek nie będzie w stanie za nimi nadążyć. Zbliżała się 18:00 i chłopiec dostał polecenie od cioci, żeby pójść za róg i zmienić buty. Miał na sobie kalosze, ponieważ niedługo wcześniej pomagał w podlewaniu ogródka, a teraz, mimo że robiło się już późno, to upał nadal doskwierał i dostał polecenie, żeby zmienić buty na sandały. Podwórko znajdowało się po drugiej stronie budynku i musiał przejść kilkanaście metrów. Chwilę później zniknął za rogiem i niestety to był ostatni raz, kiedy ktokolwiek go widział, a przynajmniej tak wynikało z zeznań świadków i rodziny. Po pewnym czasie kobiety zorientowały się, że chłopiec nie wraca. Zaczęły go szukać, ale okazało się, że nie ma go nigdzie na terenie wokół domu, nie było go w ogrodzie ani w środku budynku. Wkrótce zaczęły się niepokoić i nie było żadnych śladów ani wskazówek, gdzie mógł się podziać.
Mauro jakby zupełnie rozpłynął się w powietrzu. Miejsce, w którym ostatni raz był widziany i okolica zostały oczywiście dokładnie przeszukane. Miało to miejsce w pobliżu ulicy Vico Immacolata w Racale. Tam właśnie stał dom dziadków Antonia i Mauro. Była to wąska, spokojna uliczka. Lokalna społeczność była zżyta, wszyscy utrzymywali bliskie kontakty, co kreowało poczucie bezpieczeństwa. Jak się jednak okazało, było ono złudne. Sprawa ze względu na swoje tajemnicze i tragiczne okoliczności szybko trafiła do mediów. Apelowano o informacje do świadków. Policja robiła wszystko, co w ich mocy, biorąc pod uwagę, jak niewiele śladów i poszlak mieli do dyspozycji. Relacjonowaniem tej sprawy zajmowali się dziennikarze z Lecce i ten przypadek był określany jako przypominający działanie czarnej dziury. W jednym momencie dziecko było, a w następnej nie. Niestety w tym miejscu trzeba wspomnieć o realiach panujących na południu Włoch, zwłaszcza wtedy, czyli w latach 70. W większości regionów bezwzględnie obowiązywała omerta, czyli tak zwana zmowa milczenia. Jest to nieformalne sycylijskie prawo zabraniające członkom mafii informowania o jej przestępstwach osób z nim niezwiązanych. Przede wszystkim dotyczy to kontaktów z policją i innymi służbami wymiaru sprawiedliwości. Złamanie zmowy milczenia było karane zastrzeleniem. Był to powód, dla którego wiele przestępstw, a tym bardziej mafijnych, było niemożliwe do rozwiązania. Śledztwo w sprawie Mauro również było bardzo utrudnione. Wkrótce policji udało się dotrzeć do kilku świadków, jednak biorąc pod uwagę porę dnia i fakt, że do zniknięcia doszło w miejscu publicznym, powinno ich być znacznie więcej. Większość osób przebywała wtedy poza domem, odpoczywali albo pracowali w ogrodach, mieli szeroko otwarte okna i drzwi. Tych trzech kolegów, którzy wcześniej bawili się z Mauro i jego bratem w chowanego, zeznało, że tego dnia w okolicy zauważyli postawnego mężczyznę jeżdżącego białym Mercedesem. Później na policję zgłosiło się także jeszcze kilku świadków, którzy z kolei stwierdzili, że widzieli, jak dziecko zostało zabrane do samochodu czarnego Mercedesa przez mężczyznę w średnim wieku. Nie był to nikt znany w lokalnej społeczności, a biorąc pod uwagę to, co mówiłam wcześniej, że mieszkańcy byli dość zżyci, to najprawdopodobniej ta osoba nie mieszkała w Racale lub przeprowadziła się tam niedawno. Kolejny potencjalny świadek zeznał, że niedługo po 18:00 widział, jak z miasta wyjeżdża mężczyzna na skuterze trzymający kilkuletniego chłopca. Oczywiście nie było gwarancji, że którekolwiek z tych zgłoszeń dotyczą Mauro, jednak zwłaszcza te mówiące o wciągnięciu dziecka do samochodu i wywiezienia za miasto ukazywały bardzo niepokojący obraz tego, co mogło wydarzyć się 21 czerwca.
Oprócz tych kilku odważnych osób, które zdecydowały się na złożenie zeznań, można było wśród mieszkańców zauważyć ogromną niechęć do rozmów z policją. Nie było wątpliwości, że ma to związek z mafią, która rządziła na południu Włoszech. Omerta była jak prawo i praktycznie każdy, kto sprzeciwił się mafii, mógł od razu pożegnać się z życiem. Niestety zasady te we wszystkich przypadkach działają na niekorzyść całej społeczności. Wprowadzają niepokój i brak poczucia bezpieczeństwa. Wszelkie śledztwa są utrudnione, te związane z mafią i to dotyczące innego typu przestępstw. Ludzie boją się rozmawiać z władzami i niezależnie od skali aktualnego konfliktu mafijnego zawsze narażone są niewinne osoby. Istnieją mocne przesłanki, żeby twierdzić, że gdyby w 1977 roku wpływy mafijne nie były tak mocne, gdyby mieszkańcy nie byli związani z mafią albo nie obawiali się składania zeznań, to sprawa Mauro Romano zostałaby rozwiązana w ciągu kilku dni od zniknięcia chłopca. A tak, niestety, policja miała do dyspozycji tylko kilka niespójnych i często sprzecznych informacji, jak na przykład te dotyczące koloru samochodu porywacza, czy był czarny, czy może jednak biały. Tak jak wspomniałam wcześniej, tereny wokół Racale zostały przeszukane z pomocą psów tropiących, ale niestety ślad chłopca urywał się w okolicach domu dziadków. Po kilku dniach od rozpoczęcia tych poszukiwań udało się jednak trafić na pierwszą obiecującą poszlakę. Trafiono na niewielki domek nazywany Trullo, który jest charakterystyczny dla regionu Apulia we Włoszech. Są to jednopoziomowe budynki mieszkalne zbudowane z kamienia wapiennego na planie w kształcie kwadratu lub koła i kryte stożkowatym dachem. W środku śledczy znaleźli prowizoryczne łóżko oraz kłębek waty, który, jak okazało się po przeprowadzeniu analizy, był nasączony sporą ilością silnej chemicznej substancji. Przedmiot został znaleziony na przedmieściach Taviano, miejscowości sąsiadującej z Racale na górzystym terenie o nazwie Castelforte. Choć znaleziska nie dało się bezpośrednio i niepodważalnie powiązać ze zniknięciem sześciolatka, to jednak wiele wskazywało na to, że to może nie być przypadek. Tej substancji można było użyć, żeby odurzyć dziecko i to właśnie dlatego nie było słychać żadnych krzyków ani innych odgłosów, które normalnie towarzyszyłyby porwaniu. Od czasu, gdy Mauro ostatni raz był widziany, mijały kolejne dni i w pewnym momencie do jego domu rodzinnego zaczął wydzwaniać nieznajomy mężczyzna, twierdzący, że ma chłopca i za zwrócenie go rodzinie żąda okupu. Kwota, którą poprosił, to było 30 milionów lirów, czyli około 70 tysięcy złotych. Powiedział, że jeśli nie dostanie pieniędzy, to skrzywdzi dziecko.
Mężczyzna wspomniał również, że jeśli rodzice powiadomią policję lub jeśli nie otrzyma od nich żadnego odzewu, to wyśle im palec i ucho chłopca. Wspomniał również, że stan zdrowia Mauro się cały czas pogarsza i potrzebna mu natychmiastowa opieka medyczna. Ani on, ani jego wspólnicy nie mają zamiaru jej zapewnić i jeśli rodzice chcą uratować syna, to muszą działać szybko. Na szczęście rodzina nie przestraszyła się rzekomego porywacza i powiadomili organy ścigania. W sumie mężczyzna zadzwonił do rodziców kilka razy i funkcjonariuszom udało się go namierzyć. Okazało się, że jest to mężczyzna nazywany AS. Jego prawdziwe imię i nazwisko do dziś nie zostało podane publicznie. Historia o przetrzymywaniu była całkowicie wymyślona. Namierzenie mężczyzny dawało ogromną nadzieję na odnalezienie sześciolatka, ale niestety było to tylko okrutne oszustwo mające na celu wyłudzenie pieniędzy. Policja ponownie znalazła się w punkcie wyjścia. 7 lat po zniknięciu Mauro w 1984 roku AS został skazany na 4,5 roku pozbawienia wolności. Tak jak wspomniałam, w tej sprawie wszystko wskazywało na udział mafii. Oznaczało to, że jeśli policji nie uda się namówić kogoś z mieszkańców lub kogoś z wewnątrz organizacji do zerwania zmowy milczenia, to nie uda się uzyskać kluczowych informacji. W tym rejonie najbardziej aktywną organizacją przestępczą typu mafijnego była Sacra Corona Unita, czyli Święta Zjednoczona Korona. Funkcjonuje głównie w okolicach Lecce i Taranto, czyli to najprawdopodobniej właśnie ona była zamieszana w zniknięcie Mauro w 1977 roku. Od lat 90. we włoskim więzieniu wyrok dożywotniego pozbawienia wolności odbywał szef właśnie tej organizacji, czyli Vito Paolo Troisi. Po prawie 15 latach odsiadki mężczyzna postanowił zacząć pomagać włoskiej policji. W 2011 roku poinformował prokuraturę, że ma informacje w sprawie zaginionego pod koniec lat 70. chłopca. Troisi powiedział, że znał Mauro osobiście, że również był wtedy dzieckiem i przebywał w okolicy w dni zaginięcia. Później, gdy piął się po szczeblach kariery w mafii, również spotkał Mauro i poznał go z lat dzieciństwa. Zeznania te oczywiście zostały przekazane śledczym pracującym nad sprawą, ale ci uznali, że ze względu na to, że Vito był znany ze swoich manipulacji i bezwzględności w dążeniu do celu, to był tylko jego kolejny przekręt mający na celu złagodzenie wyroku. Ich zdaniem nie ma wątpliwości, że zażądałby czegoś w zamian za złożenie zeznań. I dlatego też ostatecznie nigdy nie został zabrany na oficjalne przesłuchanie.
Śledztwo nadal stało w miejscu. Istniało kilka teorii na temat tego, co mogło stać się z Mauro, ale żadne z nich niestety nie były optymistyczne. Wszystko wskazywało na to, że chłopiec trafił w ręce handlarzy ludźmi. W takim przypadku albo mogło grozić mu poważne niebezpieczeństwo, albo został sprzedany w ramach procesu nielegalnej adopcji. Rodzina i policja mocno wierzyła, że druga opcja może być tą prawdziwą. W takim wypadku istniały duże szanse, że Mauro znajdzie się cały i zdrowy. Na kolejne wieści w sprawie trzeba było niestety czekać kilka dekad. Rodzina Romano robiła wszystko, żeby pamięć o ich zaginionym synu nie wygasła. Sprawa stała się jedną z najgłośniejszych tego typu w historii regionu. Bliscy zatrzymali wiele przedmiotów osobistych należących do Mauro, m.in. jego ubrania i zeszyty. Był wśród nich zeszyt z października 1976 roku, czyli z pierwszej klasy podstawówki, w którym chłopiec uczył się pisać pełne zdania. Można w nim znaleźć m.in. dwie strony zapisane zdaniem „Mój dom jest piękny”. Niestety, ogromny rozgłos przyciągał także oszustów i okrutnych dowcipnisiów. Co kilka miesięcy lub lat rodzina musiała zmagać się z kolejnymi telefonami, listami i nękaniami w różnych formach. Jeden z takich bardzo nieprzyjemnych incydentów miał miejsce w 2015 roku, czyli już 38 lat po zaginięciu Mauro. W domu rodziny Romano miało miejsce włamanie. Celem był sejf, w którym znajdowały się kopie akt sprawy. Z domu nie zniknęły żadne wartościowe przedmioty, ale okazało się, że włamywacze wyrwali także kartkę z zeszytu, który kiedyś należał do chłopca. Nie było wątpliwości, że to nie była przypadkowa akcja i że ktokolwiek, kto wszedł do domu, miał określony cel i w sejfie nie oczekiwał znaleźć kosztowności, tylko chodziło właśnie o akta i rzeczy osobiste chłopca. Na tej kartce, którą wyrwano z zeszytu, znajdował się list, który Bianca napisała do syna. Niestety, brak pozostawionych śladów uniemożliwił policji namierzenie sprawców zdarzenia. Sprawa ucichła na kolejne 4 lata. Dopiero niedawno, ponieważ w 2019 roku pojawiła się nadzieja na przełom. Wtedy do sprawy przydzielona została nowa prokurator, Stefania Mignini. W tym czasie kobieta pracowała nad inną sprawą. Mężczyzny, który od początku 2018 roku do połowy 2019 wielokrotnie zapraszał do swojego domu chłopców poniżej 14 roku życia i dokonywał na nich napaści na tle seksualnym. Podejrzewa się, że ofiar mogło być nawet 20. Stosował wiele niemoralnych taktyk w celu przekonania nastolatków do wejścia do domu, a następnie obiecywał, że da im kilka rad, jak mają postępować z dziewczynami.
Okazało się, że był to ten sam mężczyzna, który w 1977 roku dzwonił do rodziny Romano i żądał okupu za Mauro. Wtedy uznano, że kłamie i trafił do więzienia na 4,5 roku. Teraz jednak w sprawie wyszły na jaw nowe fakty. Okazało się, do czego mężczyzna jest zdolny i sprawa nie wydawała się już tak prosta. Oczywiście teren należący do 69-letniego wtedy AS został przeszukany i nie pominięto terenu studni, ponieważ to właśnie o niej mężczyzna wspomniał w swoich telefonach do rodziny. Śledczy oczywiście spodziewali się, że po tylu latach większość dowodów zostanie zniszczona, ale z prawie 100% pewnością stwierdzili, że po zbadaniu studni i domu nie ma nic, co wskazywałoby na to, że Mauro kiedykolwiek tam był. Ze względu na to AS nie mógł usłyszeć zarzutów związanych ze sprawą poszukiwanego chłopca, ale został skazany za pozostałe przestępstwa. Rodzina ponownie została bez odpowiedzi. W 2020 roku Mauro miał skończyć 50 lat, ale mimo licznych teorii i domysłów nie było wiadomo, czy nadal żyje. Jego starszy brat Antonio, nazywany przez bliskich Tony, mieszka teraz w Szwajcarii i zapewniał, że mimo upływu lat nie zapomniał o bracie i nie stracił nadziei, że jeszcze kiedyś go spotka. Przez te lata napisał kilka wierszy i piosenek, w których podkreślił, że za nim tęskni i o nim nigdy nie zapomni. Na szczęście rodzina Romano nie musiała czekać długo na kolejny przełom. Pod koniec 2019 roku zostało ogłoszone, że w sprawie Mauro wyłoniony został podejrzany. Był to mężczyzna, który pod koniec lat 70. był bliskim znajomym rodziny. Miał wtedy 27 lat i przez Mauro i jego brata był nazywany wujkiem. Udało się znaleźć świadka, który w 2010 roku uczestniczył w spotkaniu towarzyskim, w którym brał udział także ten mężczyzna. I w pewnym momencie tamten powiedział: Mauro żyje i przebywa za granicą. Obecnie śledztwo trwa również przeciwko jeszcze jednej osobie, która miała być tą, która przejęła chłopca od wujka. Mieli spotkać się na wsi w Castelforte. Tam, gdzie śledczy trafili na wspomniany przeze mnie wcześniej domek, w którym były waciki nasączone chemikaliami. Wujek miał być także widziany odjeżdżający samochodem od domu dziadków chłopca wieczorem 21 czerwca. Sześciolatek był wtedy z nim w aucie. Jest to ogromny przełom w tej sprawie, ale te najnowsze wieści pojawiły się dopiero w lipcu 2020 roku, dlatego wiele jeszcze pozostaje utajnione dla dobra śledztwa.
Większość z tego, co wiadomo, zostało podane dziennikarzom przez mecenasa reprezentującego rodzinę Romano. Mężczyzna wspomniał, że został ustalony sprawca wydarzeń sprzed 40 lat, ależ dokładne okoliczności są jeszcze w trakcie ustalania. Z dużą dozą pewności można jednak stwierdzić, że Mauro został porwany i sprzedany w ramach nielegalnej adopcji do zamożnej rodziny. Niestety w latach 70. to był bardzo częsty proceder i większość z tych dzieci do dziś nie zdaje sobie sprawy, skąd pochodzą. W przypadku Mauro jednak ze względu na to, że był starszy, najprawdopodobniej przynajmniej częściowo pamiętałby swoją przeszłość i prawdziwą rodzinę. Co do jednego nie ma już wątpliwości. Jeśli to uprowadzenie rzeczywiście miało miejsce, to bez wątpienia zamieszana w nie była lokalna mafia. I ten mężczyzna, określany jako wujek, na pewno współpracował z organizacją i wykorzystał zaufanie, którym darzyła go rodzina oraz Mauro. I to jest już koniec tej sprawy. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze przemyślenia na ten temat. Tak jak wspomniałam, cały czas pojawiają się nowe informacje na ten temat. To śledztwo jest dosyć świeże i cały czas jest intensywnie prowadzone, dlatego w każdej chwili mogą opublikowane zostać nowe informacje. Dlatego jeśli coś słyszeliście, to dajcie mi znać w komentarzach. Jeśli macie także propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, to również dajcie mi znać. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!